W dzisiejszym materiale przedstawię Wam iceberg dotyczący szeroko rozumianej branży fitness.
Najnudniejsze miejsce świata, naprawdę nie polecam. Nie trzeba bywać w fitness klubie, żeby w miarę dobrze wyglądać.
Mieszankę mitów, postaci, faktów i teorii z tej branży. Zanim jednak zacznę, gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz obserwacji konta na TikToku, gdzie praktycznie codziennie pojawiają się nowe materiały z branży fitness. Zapewne wielu z nas swoją przygodę fitness rozpoczynało w domowym zaciszu, korzystając z popularnych programów treningowych, takich jak m.in. Szóstka Weidera. Marzenia o idealnie wyrzeźbionych mięśniach brzucha po zaledwie 30 dniach ćwiczeń były silną motywacją. Nawet dzisiaj filmy prezentujące krótkie treningi skoncentrowane na brzuchu i redukcji tzw. oponki cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Nic dziwnego, że to właśnie Joe Weider do dzisiaj nazywany jest ojcem kulturystyki. Obecnie jednak wiemy, że miejscowe spalanie tkanki tłuszczowej zdecydowanie nie jest takie proste.
Polska górą!
Niewiele jest postaci w świecie sportu, które zdołałyby wypromować dwie tak odmienne dyscypliny na skalę, jaką osiągnął Mariusz Pudzianowski.
25 kg cięższy i wydaje mi się, że 250 razy silniejszy od Najmana.
Jego imię stało się synonimem nie tylko siły, ale także wszechstronności. Jego imponująca sylwetka, niezwykła dynamika i szybkość to cechy rzadko spotykane wśród strongmanów. Nadludzka siła została potwierdzona pięciokrotnym triumfem w konkursie World's Strongest Man.
Ja za swojej kadencji przez te 12 lat, dźwigając ciężary zawodowo, startowałem ponad 200 parę razy. Tak, co tydzień, a nawet dwa razy w tygodniu, sobota, niedziela, sobota, niedziela potrafiliśmy startować.
Wszystko to uczyniło go legendą w świecie sportu. Pudzianowski nie tylko zdefiniował nowe standardy w swojej dyscyplinie, ale także stał się inspiracją i metaforą siły dla wielu aspirujących sportowców.
To jeden z drugim żygał w tuje. Pytałem się, Mariusz, możemy żygać? Żygajcie! No to głowa w tuje, głowa w tuje, no i dwóch pożygało się. Mariusz, ja umieram, mówię, leż na tutaj na kostce. 2-3 dni i oni potem mówią, Mariusz, my trochę inaczej trenujemy. No i po 2 dniach zerwali się.
Niektóre kobiety unikają treningu oporowego z obawą przed uzyskaniem masywnej sylwetki czy też zbyt męskiego wyglądu. Pojęcie masywności jest subiektywne i różni się dla każdej osoby. Dlatego zamiast skupiać się na ogólnych stereotypach, warto koncentrować się na indywidualnych celach związanych ze zdrowiem, wyglądem i osiągami. Trening siłowy bez wątpienia może przynieść wiele korzyści dla zdrowia i samopoczucia niezależnie od płci. Warto jest także dodać, że najważniejszym czynnikiem wpływającym na zdolność budowania masy mięśniowej jest testosteron. Mężczyźni mają znacznie wyższy poziom tego hormonu niż kobiety, co przyspiesza proces hipertrofii mięśniowej. Bardzo ważne jest, aby każda kobieta miała możliwość wyboru treningu dostosowanego do jej potrzeb, bez obaw przed społecznymi oczekiwaniami dotyczącymi wyglądu.
I'll be back.
Zanim pojęcie influencer stało się powszechne w świecie mediów społecznościowych, Arnold Schwarzenegger był jednym z pierwszych, którzy wpłynęli na masową kulturę poprzez kulturystykę. Jego imponująca sylwetka, charyzma i niezaprzeczalny talent sprawiły, że stał się ikoną nie tylko w świecie kulturystyki, ale także w Hollywood. Urodzony w Austrii, Schwarzenegger przeniósł się do Stanów Zjednoczonych w młodym wieku z marzeniem o zostaniu profesjonalnym kulturystą. Jego determinacja i ciężka praca przyniosły mu siedmiokrotny tytuł Mr. Olympia, czyniąc go jednym z najbardziej rozpoznawalnych kulturystów wszechczasów. Ale to nie tylko osiągnięcia sportowe uczyniły go legendą. Jego charyzma i osobowość przyciągnęły uwagę producentów filmowych, co doprowadziło do jego kariery aktorskiej z takimi hitami jak Terminator czy Total Recall. Schwarzenegger był bez wątpienia pionierem w promowaniu kulturystyki jako zdrowego stylu życia. Jego książki, filmy i wywiady inspirowały miliony ludzi na całym świecie do podjęcia treningu siłowego i dbania o swoje ciało. Dzięki swojej wizji i pasji do sportu Arnold stał się nie tylko mistrzem kulturystyki, ale także pierwszym kulturystycznym influencerem, który wpłynął na to, jak postrzegamy trening siłowy i zdrowy styl życia do dzisiaj. Okno anaboliczne, często kojarzone z klasycznym szejkiem białkowym w szatni, odnosi się do krótkiego okresu po intensywnym treningu. W tym czasie uważa się, że nasze ciało jest najbardziej otwarte na przyswajanie składników odżywczych, zwłaszcza białka, które wspiera regenerację i wzrost mięśni. Dlatego tak popularne odżywki białkowe stały się stałym elementem diety wielu sportowców. Te szybko przyswajalne proteiny są często postrzegane jako klucz do optymalizacji efektów treningowych. Chociaż wiele badań potwierdza korzyści z szybkiego spożycia białka po wysiłku, nie jest to konieczność, by robić to natychmiast po treningu. Kluczową kwestią jest regularne dostarczanie organizmowi odpowiedniej ilości białka w ciągu całego dnia, a nie tylko w bezpośrednim okresie po treningu. Każdy z nas miał chwilę, kiedy treningi musiały zostać odłożone na bok z powodu napiętego harmonogramu czy wakacyjnego wypoczynku. Wtedy pojawia się pytanie, czy nasze mięśnie zamienią się w tłuszcz, jeśli przestaniemy ćwiczyć. Pierwsza rzecz, którą warto zrozumieć, to fakt, że mięśnie i tłuszcz to dwie zupełnie różne struktury w naszym ciele. Jak podkreśla znany fizjolog Hans Petty, mięśnie nie mogą zamienić się w tłuszcz. To tak jakby pomarańcza nagle stała się jabłkiem. Jest to po prostu niemożliwe. Jednakże, gdy przestajemy ćwiczyć, skład naszego ciała zaczyna się zmieniać. Mięśnie mogą się kurczyć z braku regularnej aktywności, podczas gdy komórki tłuszczowe mogą się powiększać z powodu mniejszego spalania kalorii. Efekt? Ciało może wydawać się mniej napięte i bardziej miękkie, ale to nie oznacza, że mięśnie zamieniły się w tłuszcz.
Time to bleed. Got that right.
Jak boli, to rośnie, to popularne powiedzenie w środowisku sportowców i entuzjastów siłowni. Wielu ludzi wierzy, że ból mięśniowy po treningu jest oznaką skutecznego treningu i że mięśnie rosną tylko wtedy, gdy są obolałe. Skąd jednak wzięło się to przekonanie?
Ból mięśniowy po treningu, zwany opóźnionym bólem mięśniowym, jest dobrze znanym zjawiskiem wśród osób ćwiczących. Wielu ludzi utożsamia ten ból z dobrym treningiem, wierząc, że jest to oznaka uszkodzenia mięśniowego, które prowadzi do ich wzrostu. W rzeczywistości jednak ból mięśniowy nie jest bezpośrednim wskaźnikiem efektywności treningu ani wzrostu mięśni. Popularne domsy są spowodowane mikrourazami w mięśniach, które występują podczas intensywnego treningu, zwłaszcza podczas ćwiczeń ekscentrycznych, takich jak opuszczanie ciężaru. To właśnie te mikrourazy prowadzą do stanu zapalnego, który powoduje ból. Chociaż pewien poziom mikrourazów jest konieczny do stymulacji wzrostu mięśni, nadmierne uszkodzenie może faktycznie hamować postępy. Ważne jest, aby zrozumieć, że można osiągnąć postępy w treningu bez odczuwania silnego bólu mięśniowego. W rzeczywistości regularne odczuwanie silnego bólu po treningu może być oznaką przetrenowania lub niewłaściwej techniki ćwiczeń. Warszawski Koks to bez wątpienia jeden z najważniejszych i najbardziej rozpoznawalnych kanałów w polskim świecie fitness. Początkowo skupiał się na podstawach kulturystyki i treningu siłowego, jednak z biegiem czasu ich treści ewoluowały, dostosowując się do zmieniających się trendów i potrzeb widzów.
Synu, proszę pana! Kazał mi pan powtórzyć słowo synu! Ława!
Mimo tej ewolucji jedno pozostało niezmienne – skład ekipy. To, co od początku wyróżnia tę ekipę na tle innych kanałów o tematyce fitness, to ich nowatorskie podejście do diety kulturystycznej. Zamiast tradycyjnych, restrykcyjnych diet, promują podejście oparte na liczeniu kalorii i makroskładników pod hasłem jedz co chcesz, wyglądaj jak chcesz. To podejście zrewolucjonizowało myślenie wielu Polaków o diecie i odżywianiu, pokazując, że można jeść ulubione potrawy i jednocześnie osiągać cele treningowe. Kreatyna to suplement, który zdobył ogromną popularność w środowisku sportowym. Jako jeden z najczęściej badanych produktów na rynku stała się niemal wszechobecna w świecie sportu. Jednak jej popularność często idzie w parze z przecenianiem jej właściwości i potencjalnych korzyści. Niestety, wśród wielu osób, zwłaszcza rodziców nastolatków, istnieje wiele nieporozumień dotyczących kreatyny. Często utożsamiają oni kreatynę ze sterydami anabolicznymi, co prowadzi do nieuzasadnionych obaw o jej bezpieczeństwo. Chociaż kreatyna i sterydy są zupełnie różnymi substancjami z różnymi działaniami i potencjalnymi skutkami ubocznymi, dla wielu osób stały się one synonimami dopingu w sporcie. Kolejnym powszechnym mitem jest przekonanie, że kreatyna może prowadzić do chorób nerek. Chociaż niektóre badania sugerują, że nadmierne dawki kreatyny mogą obciążać nerki, większość badań naukowych nie potwierdza bezpośredniego związku między stosowaniem kreatyny a problemami z nerkami u zdrowych osób. W świecie kulturystyki istnieje niewielu ludzi, którzy osiągnęli taki poziom sławy i uznania jak Ronnie Coleman. Jego niezwykła siła, determinacja i niesamowita sylwetka uczyniły go jednym z najbardziej rozpoznawalnych kulturystów wszechczasów. To, co wyróżniało Ronniego w erze cyfrowej, to jego zdolność do stania się viralem w mediach społecznościowych. Jego słynne powiedzenie Stało się kultowym okrzykiem dla wielu entuzjastów fitnessu na całym świecie. Klipy wideo z jego ekstremalnie ciężkimi treningami, gdzie podnosił niewiarygodne ciężary, stały się viralem, inspirując miliony do podnoszenia ciężarów i dążenia do swoich własnych celów fitness. Jednak za tymi viralowymi momentami kryje się prawdziwa historia człowieka, który poświęcił całe swoje życie kulturystyce, osiągając 8 tytułów Mr. Olympia. Ronnie Coleman reprezentuje esencję kulturystyki, połączenie siły, dyscypliny i nieustępliwej woli do przekraczania własnych granic. W erze mediów społecznościowych, gdzie każdy może stać się gwiazdą na chwilę, Ronnie Coleman jest doskonałym przykładem tego, jak prawdziwy talent, ciężka praca i pasja mogą przetrwać próbę czasu i stać się wiecznym źródłem inspiracji dla przyszłych pokoleń.
Basic, you got, your test, D-ball, it's just basic stuff.
Wielu początkujących sportowców żywi głęboki strach przed katabolizmem, wierząc, że nawet najmniejsze odstępstwo od diety czy treningu może spowodować utratę cennych mięśni. Jednakże proces katabolizmu nie jest tak łatwy do osiągnięcia, jak się często sądzi. Organizm ludzki jest niezwykle odporny i adaptacyjny. Aby faktycznie wejść w stan katabolizmu mięśniowego, trzeba by było poddać się ekstremalnym warunkom. Mimo to wielu początkujących sportowców w obawie przed katabolizmem zalewa się różnego rodzaju suplementami, wierząc, że pomogą one zachować mięśnie. Chociaż niektóre suplementy mogą być korzystne, nadmierne ich spożywanie nie tylko jest niepotrzebne, ale może również prowadzić do innych problemów zdrowotnych. Kolejnym powszechnym mitem jest przekonanie, że trening cardio prowadzi do utraty masy mięśniowej. W rzeczywistości umiarkowany trening cardio może być korzystny dla budowy masy mięśniowej, poprawiając krążenie i pomagając w regeneracji po intensywnym treningu siłowym. Zyzz stał się ikoną fitnessu i kulturystyki w erze mediów społecznościowych. Jego niesamowita transformacja ciała i unikalna osobowość uczyniły go jednym z najbardziej rozpoznawalnych postaci w środowisku fitnessu. Na jego sukces składało się kilka czynników, z których głównym jest to, że był prekursorem prawdziwego fitnessowego influencera. Promował ideał estetycznego ciała, skupiając się na proporcjach i symetrii, a nie tylko nadmiernej masie mięśniowej. Aktywność w raczkujących dopiero mediach społecznościowych pozwoliła mu na budowanie silnej społeczności fanów. Niestety, mimo ogromnej popularności, życie Zyzza zakończyło się tragicznie. Zmarł w wieku 22 lat podczas wakacji w Tajlandii. Jego śmierć była wynikiem ataku serca, który miał miejsce w saunie. Choć dokładne przyczyny jego śmierci są przedmiotem spekulacji, wiele wskazuje na kombinację genetycznych predyspozycji do problemów z sercem oraz możliwe stosowanie niedozwolonych substancji. Zyzz pozostawił trwały ślad w środowisku fitness, stając się symbolem estetyki, dążenia do doskonałości i inspiracją dla wielu młodych ludzi na całym świecie. Post przerywany, znany również jako intermittent fasting, zdobył ogromną popularność w ostatnich latach jako jedna z najbardziej obiecujących metod odchudzania i poprawy zdrowia. Ten model żywienia polega na okresach jedzenia przeplatanych z okresami postu, co ma przynieść korzyści zarówno dla ciała, jak i umysłu. Badania nad mechanizmami postu przerywanego doprowadziły do odkrycia procesu autofagii, za co w 2016 roku wręczono Nagrodę Nobla w dziedzinie medycyny.
Autofagia to proces, w którym komórki czyszczą uszkodzone komponenty, co może przynieść korzyści zdrowotne. Chociaż wyniki badań nad autofagią są obiecujące, ważne jest podkreślenie, że większość z nich nie została przeprowadzona na ludziach. Oznacza to, że nie możemy bezpośrednio przekładać tych wyników na ludzkie zdrowie i odchudzanie. Ludzie często szukają jednego cudownego sposobu na schudnięcie, zamiast skupić się na podstawach zdrowego stylu życia, takich jak zrównoważona dieta czy regularna aktywność fizyczna. Post przerywany stał się jednym z tych magicznych rozwiązań, które obiecują szybkie i łatwe rezultaty.
Oh my God, what is that?
Współczesne siłownie stały się miejscem nie tylko dla tych, którzy pragną poprawić swoją kondycję fizyczną, ale także dla tych, którzy chcą zaprezentować się w pewien specyficzny sposób. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych trendów, który zyskał popularność w ostatnich latach, są instagramowe modelki. Kobiety, często ubrane w krótkie, obcisłe leginsy, wyróżniają się nie tylko swoim strojem, ale także specyficznym zachowaniem. Nawet podczas ćwiczeń angażujących górne partie ciała, niektóre z nich w niezdrowy sposób wypinają pośladki, tworząc pozę bardziej przypominającą sesję zdjęciową niż trening. Co więcej, ich strój często wygląda, jakby były gotowe do wejścia na wybieg modowy, a nie do intensywnego treningu. Pełny makijaż, idealnie ułożone włosy i akcesoria, które nie zawsze są praktyczne. Nie można jednak zapominać o smartfonach, które są nieodłącznym elementem ich treningu. Chociaż każdy ma prawo do wyrażania siebie w dowolny sposób i korzystania w siłowni w sposób, jaki uważa za stosowny, ważne jest, aby pamiętać o głównym celu takiego miejsca – poprawie kondycji fizycznej i dbaniu o zdrowie. Instagramowe modelki stały się symbolem pewnej kultury, która podkreśla wygląd zewnętrzny kosztem prawdziwej funkcji treningu. Kulturystyka przez wiele lat była zdominowana przez poszukiwanie coraz większych, bardziej rozbudowanych sylwetek. Monstrualne mięśnie i ekstremalne proporcje stały się znakiem rozpoznawczym tej dyscypliny. Jednak w ostatnich latach obserwujemy powrót do korzeni, do estetyki, harmonii i proporcji, które były celem kulturystyki w jej początkowych latach. Wprowadzenie nowej kategorii na Mr. Olympia klasycznej sylwetki stało się odpowiedzią na rosnące pragnienie powrotu do bardziej zrównoważonych, estetycznych form. Ta kategoria oddaje hołd złotym czasom kulturystyki, kiedy to proporcje i harmonia były równie ważne, co sama masa mięśniowa. Chris Bumstead stał się ikoną tej zmiany. Jego sylwetka łącząca potężne mięśnie z idealnymi proporcjami stała się inspiracją dla wielu młodych kulturystów na całym świecie. Jego ogromna popularność w mediach społecznościowych świadczy o tym, jak wielu ludzi tęskni za estetyką i proporcją w kulturystyce. Bumstead nie tylko przyciąga uwagę swoją sylwetką, ale także swoją postawą i podejściem do sportu. Jego sukces w kategorii klasycznej sylwetki podkreśla, że kierunek, w którym zmierza kulturystyka, jest odpowiedzią na potrzeby społeczności i pragnienie powrotu do korzeni tej dyscypliny.
Człowieku, w życiu nie brałem żadnych sterydów.
Kiedyś temat stosowania środków dopingujących w kulturystyce był tematem tabu, otoczonym aurą tajemnicy i skrywanej wstydem. Jednak w ostatnich latach obserwujemy niepokojący trend normalizacji takich praktyk, zwłaszcza wśród młodszych pokoleń. Hasło na sucho to nawet trawa nie rośnie stało się niemalże usprawiedliwieniem dla wielu, którzy decydują się na stosowanie środków dopingujących w dążeniu do idealnej sylwetki. Współczesna kultura, która promuje szybkie rezultaty i idealne ciało, prowadzi wielu młodych ludzi do przekonania, że jedynym sposobem na osiągnięcie sukcesu jest sięgnięcie po magiczne środki. Jednak ta normalizacja niesie ze sobą poważne konsekwencje. Wielu młodych ludzi, nieświadomych ryzyka, decyduje się na stosowanie środków dopingujących bez odpowiedniej wiedzy i nadzoru.
I'm totally 100% aware that damage is being done to my body by the choices I am making. I know for a fact that doing what I'm doing is going to cause damage. For every positive I'm getting from these steroids, there's a negative.
Co więcej, wielu młodych ludzi nie zdaje sobie sprawy z długoterminowych skutków takich decyzji, które mogą wpłynąć na ich zdrowie w przyszłości.
So we're going to train for 3 hours. We're going to eat 8,000 calories a day.
W świecie kulturystyki, gdzie wiele postaci stara się ukryć prawdę o swoich metodach i praktykach, Rich Piana wyróżniał się jako jedna z nielicznych postaci, która była całkowicie transparentna i szczera w kwestii swojego podejścia do sportu i stosowanych środków dopingujących. Jego autentyczność przyniosła mu ogromną popularność i uczyniła go jednym z najbardziej rozpoznawalnych twarzy w branży. Jego sylwetka była po prostu imponująca. Ogromne mięśnie, które zdawały się przekraczać ludzkie możliwości. Piana był jednym z pierwszych, który otwarcie mówił o stosowaniu przez niego licznych środków dopingujących, demaskując tabu, które otaczało ten temat w kulturystyce. Jego nietypowy styl, przypominający masowego potwora, przyciągał uwagę zarówno fanów kulturystyki, jak i tych, którzy po prostu byli ciekawi tej niezwykłej postaci. Jego tatuaże, biżuteria i ogólny wygląd były tak samo charakterystyczne, jak jego podejście do treningu i diety. Jednym z jego najbardziej znanych i viralowych klipów był jego 8-godzinny trening ramion. Cechował się ekstremalnym reżimem treningowym oraz przekraczaniem ludzkich granic, czym pomagały mu liczne środki dopingujące.
Dlaczego? Bo mi się to nie opłaca.
W erze mediów społecznościowych, gdzie każdy chce prezentować się w jak najlepszym świetle, narodził się nowy trend fałszywych naturali. Są to osoby, które na platformach takich jak Instagram prezentują swoje imponujące sylwetki, twierdząc, że osiągnęły je bez stosowania środków dopingujących. Chociaż ich posty często zdobywają tysiące polubień i są podziwiane przez wielu, kryje się za nimi niebezpieczna dezinformacja. Prezentując się jako stuprocentowi naturale, tworzą nierealne oczekiwania wśród swoich obserwatorów. Młodzi ludzie, zwłaszcza ci, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę ze sportem, mogą czuć się zniechęceni, widząc takie sylwetki i porównując je z własnymi postępami. Wielu z nich może zastanawiać się, dlaczego mimo ciężkiej pracy i poświęcenia nie osiągają takich samych rezultatów. Takie fałszywe przedstawienie rzeczywistości może prowadzić do obniżenia zadowolenia z własnych osiągnięć i zaburzeń w postrzeganiu własnego ciała. W dłuższej perspektywie może prowadzić to do problemów z samooceną i poczuciem własnej wartości.
I don't touch the stuff, not gonna touch the stuff, never touch the stuff.
Guy calls himself the Liver King, and he's this guy who walks around everywhere with no shirt on, telling people that the way he gets that way is by sunning his balls.
W erze, gdy coraz więcej ludzi zwraca się ku dietom roślinnym i wegańskim, postać tak kontrowersyjna jak Liver King wydaje się być anachronizmem. Promując skrajną dietę carnivore opartą praktycznie wyłącznie na produktach pochodzenia zwierzęcego, Liver King stał się symbolem radykalnego podejścia do odżywiania i treningu. Dieta carnivore, choć zdobywa coraz większą popularność, jest wciąż przedmiotem debat i kontrowersji wśród ekspertów do spraw zdrowia i odżywiania. Wielu z nich podkreśla potencjalne ryzyko związane z eliminacją ważnych składników odżywczych z diety, takich jak niektóre witaminy, minerały czy błonnik. Liver King jednak idzie dalej, twierdząc, że taki sposób odżywiania jest najbliższy temu, jak jedli nasi przodkowie i że jest to klucz do optymalnego zdrowia i siły. Jego podejście do treningu jest równie radykalne. Promuje intensywne, ciężkie treningi, które mają naśladować fizyczne wyzwania, przed jakimi stawali nasi przodkowie. Choć takie podejście może przynieść rezultaty dla niektórych, dla wielu może być zbyt ekstremalne i prowadzić do kontuzji. Mimo imponującej sylwetki, niesamowitej siły, Liver King długo nie przyznawał się do stosowania jakichkolwiek środków dopingujących. Wielu ekspertów i obserwatorów branży fitness miało wątpliwości co do prawdziwości jego twierdzeń. W międzyczasie nie przeszkadzało mu to w budowaniu imperium na drogich suplementach, które promował jako klucz do osiągnięcia takiej samej sylwetki jak jego.
You know, when I got my kids healthy, I kind of made a promise that I'm going to be my truest, most authentic self.
Współczesny rynek branży fitness jest nasycony różnorodnymi produktami, które obiecują szybkie i spektakularne rezultaty. Wśród nich coraz większą popularność zdobywają sarmy i peptydy. Choć dla wielu stały się one symbolem nowoczesnej suplementacji, niosą za sobą wiele kontrowersji i niejasności. Jednak warto pamiętać, że większość tych związków jest wciąż w fazie badań. Oznacza to, że ich długoterminowe skutki dla zdrowia nie są jeszcze w pełni znane. Dodatkowo pod ogromnym znakiem zapytania stoi jakość produkcji i brak odpowiedniej kontroli. To wszystko sprawia, że nie zawsze wiemy, co tak naprawdę przyjmujemy. W temacie tych związków pojawia się także pytanie, kiedy kończy się suplementacja, a zaczyna doping. Granica ta staje się coraz bardziej rozmyta. Wielu sportowców, entuzjastów fitnessu uważa, że jeśli coś jest dostępne na rynku i nie jest oficjalnie zakazane, to można po to sięgnąć. Jednak czy taka postawa jest aby na pewno odpowiedzialna?
To był impuls. Ogólnie jakoś zawsze sobie wyobrażałem, że chcę mieć jak największe łapy.
Syntol to olej, który zyskał popularność jako środek do szybkiego zwiększania objętości mięśni. Jego głównym składnikiem jest olejek z nasion olejnych, który jest wstrzykiwany bezpośrednio do mięśnia, powodując jego tymczasowe powiększenie. Jednak takie podejście niesie za sobą wiele ryzyka. Wstrzyknięcie syntolu do mięśni może prowadzić do poważnych powikłań, takich jak zakażenia, zakrzepy krwi, martwica tkanek czy nawet amputacja kończyny.
Niektóre postacie z branży fitness opierają swój content właśnie o swoje nieproporcjonalnie ogromne ramiona. Przykładem jest polski Szymon Komandos, król Syntolu, czy Rosjanin o pseudonimie Bazooka Arms. Ich nieproporcjonalne duże bicepsy stały się znakiem rozpoznawczym, ale jednocześnie przyczyną kontrowersji w środowisku.
Ale faza! Pa, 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 pa! Jo!
Przedtreningówki to suplementy diety, które zdobyły ogromną popularność wśród sportowców. Mają na celu zwiększenie wydajności podczas treningu, poprawę koncentracji i pobudzenie organizmu. Jednak wśród nich istnieją produkty o wyjątkowo silnym działaniu, które stały się przedmiotem kontrowersji. Jednym z najbardziej znanych i jednocześnie kontrowersyjnych produktów tego typu jest Jack 3D. Ta przedtreningówka zyskała ogromną popularność dzięki skuteczności i intensywnemu działaniu. Jednak jej skład, zwłaszcza obecność DMAA, wzbudza wiele kontrowersji. Substancja ta jest silnym stymulantem, który może prowadzić do podwyższenia ciśnienia krwi czy innych problemów z sercem. W wielu krajach substancja ta została zakazana, a Jack 3D został zdjęty z półek. Mimo potencjalnych korzyści związanych z poprawą wydajności treningowej, bardzo mocne przetreningówki niosą za sobą ryzyko poważnych skutków ubocznych. Wielu sportowców doświadczyło nieprzyjemnych efektów po ich zażyciu, takich jak kołatanie serca, bezsenność czy nawet omdlenia.